W dzisiejszym odcinku zawód spawacz. Jak zostać spawaczem? Najczęściej, aby zostać spawaczem, trzeba ukończyć szkołę zawodową lub technikum o profilu spawalniczym. Kursy spawalnicze prowadzone są w różnych technikach spawania. Często trzeba zdobyć odpowiednie certyfikaty, aby móc pracować jako spawacz, takie jak certyfikaty Instytutu Spawalnictwa lub międzynarodowe uprawnienia, np. Europejski Certyfikat Spawacza. Trudności i wyzwania. Praca spawacza może być fizycznie wymagająca. Często wymaga siły, wytrzymałości oraz zdolności manualnych. Spawanie wiąże się z wieloma zagrożeniami. Gorąco, iskry, dym i chemikalia. Konieczne jest używanie odpowiednich środków ochrony indywidualnej. Maski, rękawice, specjalna odzież ochronna. Zarobki. W Polsce zarobki spawacza zaczynają się od około 4 do 6 tysięcy złotych brutto, a bardziej doświadczone osoby mogą zarabiać nawet 8 tysięcy do 10 tysięcy złotych brutto lub więcej, zwłaszcza gdy mają międzynarodowe uprawnienia lub pracują za granicą. Perspektywy. Zawód spawacza jest bardzo pożądany zarówno w Polsce, jak i za granicą. Spawacze z wysokimi kwalifikacjami mogą liczyć na atrakcyjne oferty pracy w wielu krajach.